Nie wiem, co się dzieje, ale od 5 minut jest po prostu tu ruch. Pan tu zawraca. Może jakaś trasa tu kurwa będzie. Dzień dobry, dzień drugi na Głównym Szlaku Sudeckim, moi drodzy. W tej oto pięknej, pięknej wiacie zwanej Zieloną Budką przenocowałem. Jak wspominałem wam, ma piękny dach z darni. Spoko. Noc była super. W drzwiach powiesiłem sobie tarpa, żeby nie wiało tak mocno i żeby ograniczyć wilgotność powietrza w środku. Noc była super. Poza tym, że przez całą noc odbywało się rykowisko i z pobliskich polanek dobiegały mnie odgłosy jeleni. W sumie to pierwszy raz słyszałem jelenie w akcji. Opuszczam Zieloną Budkę. Rozdroże pod Kopą, 3,5 km. Tam teraz będę zmierzał. Jest godzina 8. Tak naprawdę to chciałbym dzisiaj dostać się do Szklarskiej Poręby, żeby zdobyć swój przewodnik, który poprosiłem, żeby pani mi zatrzymała. Więc mam nadzieję, że mi się uda.
Doszedłem na rozdroże pod Kopą, 998 metrów nad poziomem morza. Postanowiłem zmienić kurtkę puchową na membranową, ponieważ się troszeczkę już rozgrzałem tymi 3,5 kilometrami. Pogoda jest cały czas taka sama, jak widzicie. I jest tutaj drogowskaz, Wysoki Kamień 2,5 godziny, a Szklarska Poręba Górna 3 godziny 15, więc bez problemu dotrę tam na godzinę 9, 10, 11, 12. Tak mniej więcej na godzinę 13, więc idealnie na obiad. No i powędrujemy gdzieś dalej, ale jeszcze nie wiem gdzie. To <laughs> sprawdzę, jak będę miał przewodnik. Korzystam z okazji i pokażę Wam patencik, który ma Osprey, czy jakiś system mocowania kijków. I bardzo proszę, mam już je w ręku. Jak widzicie, nadal wędruję z kijkami Black Diamonda, tylko że tym razem mam wersję z korkową rączką. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Wcześniejsze kijki, które miałem na GSB, są i są sprawne, tylko wygiął się ten środkowy segment i przez co nie zsuwa się on do środka. Teoretycznie jest on do zakupienia osobno, ale w praktyce było to na dzień dzisiejszy niemożliwe, więc musiałbym kupić chyba cały osobny kijek, więc postanowiłem, że kupię sobie po prostu dwa nowe. Wiem, może to nie jest zbyt oszczędne. Ale chciałem zobaczyć, jak się sprawdzą te kijki i zdać Wam z nich recenzję. Dobra, lecimy. Ale tutaj musi być pięknie, tylko nie dzisiaj. Zresztą zobaczcie sami. Znaczy, żeby nie było, też jest pięknie. Ale prawdę mówiąc, ta pogoda tak troszeczkę odpowiada jednym z gorszych dni na GSB. Jest naprawdę zimno. I ta wilgoć... Dzisiaj ma być trochę niby cieplej i słoneczniej, ale to chyba dopiero po południu. Mam przynajmniej taką nadzieję, bo wycieczka w taką pogodę <laughs> może być ciekawie.
Pięknie! Jest godzina 10:40. Z tego wynika, że gdybym pocisnął wczoraj jeszcze 2 godzinki, dotarłbym do takiego pięknego szałasu, jaki tutaj jest, no nawet jest oznaczenie skłoterskie. A wewnątrz tego schronienia, chodźcie ze mną, znajdują się 3 stoły, bardzo proszę, i 2 miejsca, na którym mogą się położyć bez problemu 2-3 osoby. I z drugiej strony tak samo. A na środku ktoś rozpalił malutkie ognisko. No nic. Tam też nie było źle. Tam też było fajnie. Gdybym wiedział, gdybym miał przewodnik, to może bym wiedział. A tak to po prostu idziemy. Idziemy dalej. Droga póki co jest super. Na razie zrobiłem jedynie 280 metrów wzniesienia. Jak widzicie, autostrada, nie szlak. Idzie się po niej wyśmienicie. Tylko widoków nie ma. A to może dobrze. Jest zimno, moi drodzy, więc temperatura motywuje mnie do szybkiego marszu. No i jest taka szać, która czasami osadza się na sprzęcie i na ubraniu. I na roślinności. Zaraz wam pokażę. No i nareszcie zrobiło się pięknie. To jest właśnie fajne w tych Sudetach, że są takie grzyby skalne. Jesteśmy teraz na chyba miejscu, które nazywa się Zwalicho. Mamy tutaj kilka skałek.
No jest pięknie, tylko nic nie widać. Ale to mi nie przeszkadza. Najważniejsze to jest mieć wyobraźnię. Tam, moi drodzy, przed nami rysuje się piękny horyzont, na którym widać inne góry i piękne chmury, które płyną po niebie. Bla, bla, bla. No chmura to płynie po niebie, jedna wielka. Jest pierwsza strata, moi drodzy, w sprzęcie. Wchodząc na skałkę do tego ujęcia, które było przed chwileczką, zahaczyłem kolanem o skałę i rozciąłem sobie spodnie na kolanie. Nieduża dziura, ale jednak. Zobaczcie. Nawet dwie dziury. Podkleiłem taśmą klejącą, taką monterską, żeby się nie rozwalała. Może na jakiś czas wytrzyma. Mam w plecaku zestaw naprawczy do materaca Thermarest i może sobie tym podkleję. A tutaj dalsze skałki. No jest pięknie. W końcu zrobiło się tak bardziej górsko, bo wyprawa tamtym szlakiem, tą drogą, autostradą właściwie, było mało interesująca. A przed chwileczką w ogóle spotkałem jeszcze Grzegorza, z którym sobie maszerowaliśmy przez chwilę i rozmawialiśmy. Ze względu na to, że ja cały czas coś kręcę, Grzegorz postanowił dać mi troszeczkę więcej swobody i poszedł sobie już przodem. A my spotkamy się z Grzegorzem może w schronisku na obiad. A tymczasem podziwiamy tutaj skałki.
Dotarliśmy do rozdroża pod Zwaliskiem, 980 metrów nad poziomem morza i mamy Wysoki Kamień za 45 minut i Szklarską Porębę za półtorej godziny. Już powolutku mieści się z głodu. Chciałbym zjeść coś konkretnego, bo cały czas podjadam jakieś sezamki albo batona, ale to nie jest to, na co mam ochotę. I chciałbym najpierw kupić chyba ten przewodnik, usiąść sobie gdzieś przy stole, zamówić sobie coś ciepłego do jedzenia i obczaić plan na dzisiaj, co dalej. Czyli za półtorej godziny będę w Szklarskiej Porębie, ale trzeba będzie zejść pewnie w dół do centrum. No nic, i tak nie mam nic innego do roboty, więc idziemy! Właśnie szlak odbił z głównej drogi na chwilkę taką ścieżynkę, ponieważ zdobywamy mini górkę, po to, żeby za chwileczkę wrócić znowu na główny trakt. Zobaczcie. Bardzo mi się podobają te skałki, które wyrastają na szlaku. Zupełnie inaczej wyglądał główny szlak beskidzki, ale nie zamierzam już wchodzić na tą skałę. Już dzisiaj jedna dziura w spodniach mi wystarczy. Przed nami Wysoki Kamień, 1058 metrów nad poziomem morza. Bardzo <laughs> już nic nie widać. Jesteśmy w Górach Izerskich. Nie wiem, jakaś brama, to jest schronisko. Samochody stoją. To jest odjebał pałacyk.
Słuchajcie, no jest zamek, <laughs> jest wieża, jest ogr nawet, który buduje tą wieżę, ale zabrakło tylko księżniczki, więc nic tu po mnie. Lecimy dalej. No, powiem szczerze, że ktoś ma fantazję. Zbliżam się do Szklarskiej Poręby i powiem wam, że zniknęła szadź, a właściwie chyba wyszedłem z chmury, która przez cały dzień mi towarzyszyła. I nawet tak jakby nieśmiało słonko chciało się przebić przez chmurę. O, nawet widać Szklarską Porębę tam w oddali. <laughs> Chyba niesamowite, jak takie rzeczy mogą cieszyć na szlaku, jak się idzie przez cały dzień w chmurze. Szybko w dół na jedzenie. Jesteśmy już u przedmieści Szklarskiej Poręby i nagle szlak skręca z powrotem do lasu. I sobie myślę, Jezu, dlaczego? A to dlatego, bo to są takie piękne punkty widokowe. No i też jest przepięknie. Zupełnie się nie dziwię, że szlak tędy prowadzi. Jeśli kiedyś najdzie was ochota skracać drogę, nie róbcie tego, ponieważ jest tutaj naprawdę prześlicznie. Jestem już w Szklarskiej Porębie. Teraz kierunek księgarnia Libra, a następnie poszukam czegoś do jedzenia. Zrobię zakupy. Muszę kupić trochę wody. I ruszam dalej na szlak. <laughs> Ale się cieszę. Naprawdę jest fajnie. Teraz szczególnie, jak tamte chmury, zobaczcie, zostały tam na górze, a nad Szklarską Porębą, o, może nie ma pięknego słońca, ale czuć, że coś, ale jest inaczej. No, moi drodzy, stoję pod księgarnią Libra w Szklarskiej Porębie i mam już swój przewodnik po szlaku sudeckim. Pani wyciągnęła przewodnik spod lady, czyli zrobiła to, o co ją prosiłem.
A jak
Schowała go dla mnie. Doskonale. O, jest Lidl. Dobrze, ale my potrzebujemy znaleźć jakąś gospodę.
A to tam, moi drodzy, zaszaleję sobie. Pizza margarita w pizzerii Moltebema z widokiem na Lidla. Wszystko w zasięgu ręki. Nie chciało mi się za długo czegoś szukać, ale dałem ciała, ponieważ plan był taki, że podczas jedzenia chciałem sobie podładować powerbanka, a będę jadł na tarasie, więc tutaj nie ma nigdzie kontaktu. Ale zaraz obczaję sobie, gdzie spędzę najbliższą noc. Plan jest taki, że chciałbym się dzisiaj dostać do schroniska na Halę Szrenicką. Dzwoniłem tam, ale na razie nikt nie odebrał telefonu, więc jest taka szansa, że będę mógł tam przenocować, ale również może być tam taka sytuacja, że nie przenocuję, ponieważ schronisko może być zamknięte. Zobaczymy. Z centrum do schroniska na Hali Szrenickiej jest godzina 10 i godzina, czyli 2 godziny 10, a ewentualnie alternatywą schronisko Kamieńczyk jest godzinę stąd. A jest godzina 14, więc myślę, że wszystkie te opcje są troszeczkę takie za wczesne. Dużo lepiej byłoby wylądować gdzieś dalej, ale gdzieś dalej już nie ma dzisiaj noclegów, a ja już mam w nogach, 18,5 km, więc tam na górę będzie 5, czyli 23. Spokojnie mógłbym zrobić więcej, no ale nic na siłę. Dzień dobry, mam pytanie, czy jest możliwość przenocowania, znaczy jedna osoba dzisiaj, teraz, znaczy dzisiaj. Tak? A jaka jest cena? Dobra, super. Ja nie. <laughs> Tak, myślę, że będę w ciągu 4 godzin. Dobrze, dziękuję serdecznie, do zobaczenia. Udało się. 53 zł. Chociaż muszę tam dotrzeć do godziny 21. Jestem ciekaw, czy są jakieś wiaty po drodze. Zaraz to sprawdzę i chyba zmienię kadr, bo tamten jest w chuj brzydki. Reklama pizzy będzie teraz. Mapa turystyczna. No powiem tak, według mapy turystycznej nie ma żadnej wiatki. I podobnie wygląda sytuacja z przewodnikiem. Na przewodniku jest niby coś, ale Ale dużo wcześniej. W takim razie idę do Lidla, zrobię zakupy i ruszam na szlak. Niech to szlak. Ale dobrze. Jak to dobrze coś zjeść. Od razu. Jak to dobrze jest coś zjeść. I od razu człowiek jest taki jakiś bardziej radosny. Do później. Nie będę wam pokazywał, jak robię zakupy w Lidlu. Opuszczam Szklarską Porębę. Załatwiłem swoje sprawy. Przede wszystkim mam przewodnik. Zrobiłem mini zakupy. Zdobyłem nowy notes do robienia notatek. Długopis. Jaki piękny domek za moimi plecami. I teraz ruszamy po krótkiej przerwie, która trwała ponad godzinę. Znowu na szlak. Nie powiem szczerze, że po tej pizzy idzie się dużo ciężej. Wjechało mi takie zmęczenie w nogi, więc muszę je rozruszać. A czeka mnie dosyć spore podejście na szczyt. Dobra, na razie was odłożę. Witamy w Parku Krajobrazowym. Nie wiem, jak to jest, że w takich miejscach mają prawo bytu takie stragany, które sprzedają kurczę ciupagi, łuki. No, psuje to klimat całego szlaku. No, idziemy teraz chyba jedną z bardziej turystycznych tras, więc będziemy mijać tutaj za chwileczkę mnóstwo turystów. Wszyscy walą na wodospady, które są 15 minut stąd. Droga jest bardzo łatwa, no tylko jest dużo kamyków. No właśnie zakupiłem w tej oto kasie bilecik upoważniający mnie do wkroczenia na teren parku. Kosztowało mnie 8 zł. No i teraz została mi godzina 10, żeby dojść do schroniska. Jest godzina 16, więc na luziku dotrzemy. Nawet jak się miałem się zatrzymywać, żeby podziwiać widoki. Takie jak nadjeżdżająca ciężarówka. Uhu. Musi mieć niezłe hamulce. Prawdę mówiąc, podziwiam tych chłopaków i w ogóle wszystkich, którzy pracują w górach. Chyba że tu się mieszka i wszystko jest naturalne. Bo dla takiego mieszczucha jak ja, przejażdżka samochodem po takiej drodze może być lekko stresująca.
O, jest, moi drodzy, po przejściu, a w sumie to nie wiem ile, bo mi się dwa razy zegarek wyłączył. Sprawdzę to wieczorem na mapie i powiem wam, ale jest godzina 17 i powoli kończymy dzisiejszy dzień, przynajmniej wędrówkę. Ale myślę, że dzisiaj tak spokojnie 25 km, około 25 zrobiłem. Zamelduję się, ogarnę i nagram jeszcze podsumowanie dzisiejszego dnia. Swoją drogą, obróćmy się na chwilę. To podejście było dzisiejszego dnia najtrudniejsze, bo było najdłuższe i chyba najwyższe wzniesienie. Ale też było najnudniejsze, bo się wędruje takim chodnikiem, a właściwie podjazdem. Uff. Więc o, ktoś do mnie pisze. O, piękne tam skałki. Postaram się jutro rano wcześniej wstać i wyjść, może uda mi się jakiś wschód słońca nakręcić.